Look, my squad half man drill, half Mandela. My band bout seventy strong, just like Fela. Yeah, part Melle Mel, part Van Halen, and we represent Illadel, where they still rebelling. They yo.
Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z naszych przygód Minecraft w słoiku. Y, tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie i kontynuujemy naszą serię. Y, tak, dzisiaj jestem troszeczkę taki pod, pod, podradowany, chociaż nie wiem czemu, bo mm, znaczy zaraz wam wszystko tu opowiem. Nie wiem, czemu jestem podradowany, chociaż przed chwilą przegrałem parę rund w piłkarzykach na papierze. Tak, gram w tą grę. <laughs> Dobra, nieważne. Y, Zaczynając, począwszy od czego? Najpierw od dołu powiem wam, ile zadań zostało, co tu się zmieniło i tym p i tak dalej, bo w ostatnim odcinku dość duże, duże, duże zaszły zmiany. Położyłem się tylko spać. Przepraszam, S M S. Nie chciałem. <laughs> Więc, więc, więc. Dobra, tam płoną. Zaraz tam się wszystkiego dowiecie. Więc tak, jedną skrzynię stąd przyniosłem tutaj yy, i posegregowałem to. Czyli tak, mamy tutaj, tu mamy coś takiego, a tu mamy coś takiego. Yy, między odcinkami oczywiście, tak jak już mówiłem, sobie grałem i powykonywałem parę zadań, parę rzeczy, które zaraz tej, tych tabliczek poznikają, parę zadań. Lecz zanim do tego za-, zaczniemy, powiem wam o paru zmianach. Pierwsza zmiana, jaka dzisiaj zaszła, dzisiaj mieliśmy iść do tamtych, tamtych, tych, do tamtych koreczków, do nich zaraz pójdziemy, albo do Netheru, ale jeszcze zastanowię się do czego. Chyba do, do Netheru na koniec. I tak, yy, pewnie zastanawiacie się, co to jest. To jest dom, który właśnie wybudowałem sobie ja. Yy, tak, wybudowałem sobie dom. Yy, autor nie powiedział, że dom ma być wbudowany w, w kuli, więc wybudowałem go po prostu na zewnątrz. Mm, tak, tu jest nasz korek rozbudowany. Yy, wcześniej było zejście tutaj, chodziliśmy kamieniami, schodziliśmy na dół. Tego tutaj zamurowałem, zrobiłem zejście takie dość normalne, yy, czyli schod, czyli te, jak to się nazywają, płotki z tymi, płotki z, no po prostu drabinki. Mm, czekajcie, będziemy musieli się rozprawić z tymi tutaj szkieletami, żeby mnie zrzucili. Yy. O, myślałem, że już nie strzelają. Dobra, żeby tu wskoczyć. O, o, o. Dobra, tu mi już nic nie zrobisz. No chodź! No chodź! No chodź! No co zrobisz? No, no, chodź. Te, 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 re, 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 te, te, re, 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 te, re, te, re, re, te, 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 re, te. Zaraz mi tu prawa autorskie włączy, więc cię zabiję. No Boże, jak ja cię jestem zrąbany. Co ja śpiewam w ogóle? To mi nie jest potrzebne. Boże, wyglądam jak jeż. <laughs> Dobra. Yy, tak, zjemy sobie chlebek. Więc... O ty suko, chodź. No chodź! No chodź! Nie! O ty frędzlu, byś tylko spróbował. Oj! Się kurde wystraszyłem jeszcze.
Dobra, no widzę, że bez lipki. E, więc, co tu zaszło? E, pamiętacie, była jedna platforma, to była ta platforma dwadzieścia na dwadzieścia, to jest cały czas ta platforma. Do tej platformy dobudowałem kolejną platformę. O średniej, o wielkości tej platformy to jest platforma e, szesnaście na szesnaście. Ona jest troszeczkę mniejsza od tego, jak możecie zauważyć. Patrzcie, pójdziemy tutaj na róg. Ona jest o, o dwa mniejsza. Tak, ona jest o dwa mniejsza, bo tutaj już jest ziemia, tylko że tu jest, wiecie, to jest tak w powietrzu. Ym, I tutaj mam swoją farmę drzew, bo w tamtej kuli mi słabo drzewa dropiły, więc tutaj sobie postawiłem drzewa. I teraz stąd, k-, tu mam hodowlę drzew, jak po prostu przychodzę sobie, to sobie biorę sobie stąd, ścinam sobie stąd drzewa i tutaj mam skrzyneczkę i w tej skrzyneczce mam schowane wszystkie, yy, wszystkie te, jak to się nazywają, nasionka, które dropią z drzew. Lecz to jeszcze nie koniec. Mm, to jest nasz dom, ja go wam troszeczkę może tak pokażę z innej perspektywy. Yy, Dom w środku wygląda, tak wygląda przód tego domu. Tu będzie wszystko wyłożone ładną zieloną trawką. Trawkę pociągnę stąd, będzie górą szło, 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 tu, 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 aż tutaj. Yy, I tutaj będzie ładna trawka, ale to zrobię pomiędzy odcinkami. No tak, dom prezentuje się tak, yy, z daleka, on jest zrobiony pod skos. Próbowałem go zrobić symetrycznie, ale niestety nie chciałem się już tego bardziej przebudowywać, więc zrobiłem go taki, jak jest teraz. Chyba noc się robi, nie myślałem. Yy, widzicie, to jest yy, podłoga taka, dach jest taki. Ym, tak ładnie próbowałem coś ładnie zrobić, żeby ca-, sa-, żeby s-, ładna estetyka tego zaszła. Y, I tak, tutaj staną miejsce okna za chwilę. Nie robiłem tego bez was, bo nie chciałem, bo mam bardzo mało szyb, mam tylko dwadzieścia szyb, więc postanowiłem, że przerobimy to na, na panele i panelami to wszystko zrobimy, będzie ładniej to wyglądało. Więc, y, tu już zrobiłem, przyniosłem sobie piecyki, dwa crafting table oraz skrzynię, w skrzyni nic nie ma. Mm, tu będą drzwi. I jeszcze na dodatek zrobiłem tutaj taki figubiku, tu jest drabinka i tu będzie na górze, y, pokój mój tajny do moich skrytek. O, on jest tu w tym miejscu. Nie wiem, co tu robił z mop, ale okej. Mm, jak widzicie, tutaj będzie moja mała, tutaj jeszcze sam nie wiem, co zrobię, jakoś zagospodaruję tą przestrzeń. Y, ale wracając, to jeszcze nie wszystko, czym chciałem wam się pochwalić, bo zrobiłem coś naprawdę ekstra, coś, co mi się podoba. No tak, taki normalny, y, typowy, taki robiony, wiecie, jak taką tradycyjną metodą. Y, to jeszcze nie wszystko, czym chciałem wam się pochwalić. Chciałem wam pokazać jeszcze coś, co jestem z siebie bardzo z tego momentu dumny. Wiesz, idziemy do tego. O, tak wygląda dom. On jeszcze będzie w szkłach i on jeszcze tutaj zostanie ozdobiony wodą. Woda będzie spływać z góry. Fajnie się będzie tutaj komponowało, ale to robiłem nie jeszcze, mm, robiłem to na razie, y, gram, no wiecie, więc to nie gram tak w to cały czas. Dobra, ale pokażę wam coś, z czego jestem z siebie dumny. Co zrobiłem sam. Pewnie to nie jest jakiś wielki wyczyn, ale dla mnie powiem wam, że to jest naprawdę coś fajnego, bo, y, samemu coś takiego zrobić i mm, to wykonać, to jest coś fajnego. Dobra, yy, więc tak, tutaj mamy tą naszą kulę, o której mów-, ten nasz słoik, przepraszam, yy, nasz słoik, o którym mówiliśmy, gdzie którym pytałem się was, w, i miał być konkurs, kto zrobi, mm, kto zrobi największy, kto zrobi ten, kto wymyśli najlepszy pomysł na zagospodarowanie tego słoika, wygra, y, jakąś tam nagrodę. Y, postanowiłem, że sam to, w-, znaczy nie wiem, czy wy, ktoś wygrał, czy ktoś napisał ten pomysł, y, bo ja tak naprawdę nagrywam kilka odcinków naraz. Ja nagrywam trzeci odcinek pod rząd tego, tam gdzie skończyłem ostatni, więc, y, No wiecie, tylko po prostu przerwę robiłem, więc nie czytałem tych komentarzy. Mm, a tak naprawdę dla przypomnienia jest teraz dziewiątego lipca, więc wy kiedy oglądacie ten odcinek, to już jest koło, wiecie, którego tam, koło dwudziestego któregoś, więc to też jest warte podkreślenia. Yy, ja po prostu nagrywam, żeby mieć już z głowy, żeby się zabrać za inne produkcje, ale dobra. Wyrobię, zrobiłem Mob Grinder własnej, własnej produkcji, który jest y, mm, moim pomysłem y, i chyba go jeszcze nigdzie nie widziałem. Przynajmniej ja od nikogo go, czekajcie, ściszę troszeczkę, od nikogo ja go nie ściągałem. Jak on działa? Mamy tutaj y, normalną, wypełniłem cały słoik koblem, jak widzicie z każdej strony jest wypełniony cobblestone'em, z każdej, całej ścianki, żeby nie wpadało do nich słońce. Teraz w tej skrzyni mamy dwa wiadra z wodą. Wyciągamy sobie dwa wiadra z wodą. To jest wpółautomatyczna skrzy-, wpół, wpółautomatyczna skrzynia, chciałem powiedzieć. <gasps> Oj, przepraszam. To jest wpółautomatyczna y, mob grinderownia. Y, I teraz pokażę wam, jak to działa. Wycinamy tutaj stąd y, ten dirt i wlewamy wodę w ten trójkącik. Wlewamy tu wodę, tu mamy zejście, schodzimy sobie na dół i tu pięknie wypływają nam itemki z potworów. Y, zaraz wam pokażę, jak to na górze wygląda dokładnie. O, widzicie? Patrzcie. Zombiak, creeper, szkielet i creeper. Oj, płyną moi dirciki. Mm, zaraz pewnie się spytacie, jak ja to zaraz zrobiłem, ale zaraz wam to wszystko wyjaśnię, tylko muszę pozbyć się tych szkodników, żeby tam wejść, żeby mi nic nie zrobiły. Jak widzicie, one się duszą pod wpływem wody. To jest bardzo prosty mechanizm, na pewno każdy z was dałby radę go samemu zrobić, tylko trzeba byłoby pomyśleć. Ja spędziłem nad tym tak serio to cztery godziny, ale udało mi się stworzyć i mi się naprawdę spodobał ten pomysł. Y, tu jest skrzynia z itemami. Tak, to jest skrzynia właśnie z tego mob grindera. Ja tutaj stąd nic nie za-, nic nie dodawałem, nic nie zabierałem, na żadne walki nie chodziłem. Taka skrzynia właśnie się uzupełniła. No jak sami widzicie, to jest dropik dość niezły, y, a pomieszczenie nie jest zbytnio duże, y, więc to też jest warte podkreślenia. Mm, I odkładamy na miejsce. Zobaczcie, ile tego jest. Ja tak przychodzę, przychodzisz tutaj, przychodzisz tutaj co chwilę, możesz przychodzić co sekundę, bo moby spawnują się na ileś tam kratek. Jak wcho-, idę do tego słoika i wracam, to już moby są, to sprawdzałem. I tak mogę, mam po prostu swoją mobio, mobownię, <laughs> że tak to nazwę, ale dobra. Y, teraz wam pokażę, jak to wygląda w środku. Zabierzemy wodę i wejdziemy tam do środka. Pokażę wam, jak to wygląda. Ym, tu wykopiemy. O. Y, w środku nie ma nic innego, jak po prostu przez pusta, pusta przestrzeń, <laughs> jak mówi ten gościu z tej reklamy. Nie, no nie. Ale tak naprawdę w środku wygląda to tak. Yy, moby spawn-, spawnują się tutaj. Tu jest ciemno oczywiście. Zakre-, zakreślam, że tutaj jest dirt i tu jest ciemno. W tym miejscu wszędzie. Jak jest zamknięte. Ja to wam zademonstruję, żebyście widzieli, że tu jest całkowita, całkowity mrok. O.
O. Widzicie? Tutaj jest całkowity mrok. Tu się spawnują moby. Ym, na dole jeszcze będą zamknięte drzwi, żeby nie było tego słońca, światła tutaj, bo tutaj też światło się odbija. Ale to i tak jest za słabe światło, żeby się tu mob nie zrespił. Me-, mobek się respi tutaj. No i co, żyje sobie, żyje, chodzi, tutaj chodzi. No i przychodzę ja. Wlewam wodę w to miejsce, o którym wam mówiłem. Ono, o, o, czekajcie, wyskoczę tylko i zrobię tutaj jeszcze, żeby się... Bo tutaj było dużo problemów z tym, żeby ta woda dobrze pływała, spływała. Yy, mobek się respi w tym miejscu, mobek się tu respi, ja wylewam wodę w tym miejscu i w tym miejscu i mob jest znoszony, widzicie prąd, znosi go w to miejsce, a tu jest zrobiona, proszę bardzo, coś takiego. Mob nie umie płynąć do góry, więc do góry nie płynie, po prostu spada, dusi się, brakuje mu powietrza, ginie, no i itemki wypływają. W sposób dość prosty, yy, powiem wam, że ja z siebie byłem dumny, jak go wykonałem, yy, bo naprawdę myślałem nad tym dużo i dużo, bo nie, nie mogłem zrobić tak, żeby ta woda, yy, spływała, yy, równomiernie i żeby mm, wszystko ładnie tutaj z każdego zakątku, nawet z tych, woda zmywała moba, y, w stronę właśnie, y, tam ziemi, bo jakbyśmy robili to normalnie, tradycyjnym sposobem, żeby woda się wlewała, to mob by był znoszony i byłby spychany na przykład w ten róg, albo na przykład w ten róg i by nic mu nie robiło z tego się. <laughs> Więc, y, postanowiłem, że ja to tak tutaj porobię, tak porobię tę kombinację, że mob jest z każdego rogu spychany zawsze w to miejsce. Y, I co? I tutaj się Enderman nie respi, ponieważ jest dla niego za mała przestrzeń <laughs> i, y, normalnie nie musimy się martwić o to, że na przykład jakiś klocek zostanie nam zabrany i zostanie zniszczony nasz mob grinder. Oczywiście jest ryzyko, ale co pa-, ja tutaj wchodzę co dziesięć zbie-, zbiorów, y, mobów, co dziesięć zbiorów itemów i normalnie tutaj naprawiam. No i tutaj jest koniec, mob-, to by był na tyle naszego mob grindera. Ym, o, nie odłożyłem mięsa, ale dobra, mięsa i tak mamy tam dużo. Tutaj jeszcze planowałem jakieś wyjście fajniejsze zrobić, no ale nie będę, nie, o, przepraszam, to do mnie piszą. Ym, I nie można tutaj niszczyć słoików, więc zostawię to tak jak jest. Ym, a teraz wam pokażę jeszcze, co zrobiłem, bo miałem, widzę się, mieliśmy iść do słoików następnych, a póki co to pokazuję wam tylko, jakie zmiany zaszły, no ale zaszło dużo zmian, więc wolę wam je pokazać. Słońce już zachodzi. Do tej kuli wybierzemy się w ostatnim odcinku. Mm. Tak, już wam pokazywałem z grubsza. Tu się więcej nie zmieniło. Tam już jest moja farma drzew, tu jest mój dom. Mm, tu jest, wejdziemy do tego słoika na razie. E, I coś wam, i pójdziemy się przespać od razu. I po-, wykonamy zadania, które nam tutaj zos-, zostały. Bo dość tutaj często gram, nie wiem czemu, bo strasznie mi się ta mapka spodobała. Jeżeli macie jeszcze jakieś tego typu mapki i wam się podoba ta seria, to wysyłajcie mi na priwa fajne mapki właśnie takiego typu, to będę je nagrywał, dla mnie nie ma problemu.
Yy, więc dobra. Mm, zbierz sześćdziesiąt cztery mączki kostnej. No i jak widzimy, mamy dwanaście. To nie jest zadowalający wynik, ale jak pójdziemy tam, to zbierzemy to sześćdziesiąt cztery, więc dobrze. Zrób szesnaście panel szyb i to właśnie teraz wykonamy. Yy, z tej całej tej farmy, której tu miałem, z tego piasku, która tu była ta plaża, zebrało się dwadzieścia piasku. Yy, z tego dwadzieścia piasku już od razu przetopiłem i zrobiłem z niego dwadzieścia szkieł. Mówiliście mi w odcinku, żebym postawił piasek, trzcinę na piasku, wtedy trzcina szybciej rośnie, więc, ale jest jeden problem. Mi tej trzciny nie jest tyle potrzebne, żeby ona, yy, aż tak często rosła. Już patrzcie, tutaj rośnie, a ja już tej trzciny mam, jak widzicie, trzy staki prawie, więc nie jest mi potrzebne tak dużo tej trzciny, bo ja z tej trzciną i tak nic więcej nie zrobię, więc może sobie to rosnę na zielonym. Jakby mi naprawdę zależało na rośnięciu trzciny, no to rzeczywiście postawiłbym ją na piasku, wtedy miałbym jakoś z tego zarobek, na przykład na serwerze, jak widziałem na innych serwerach. Ale dobra, y, mamy te dwadzieścia szyb i zrobimy z nich panele. szesnaście paneli, o ile wiem, tak się robi panele, tak. Y, my zrobimy sobie z nich, y, zrobimy sobie szesna-, y, szesna-, y, tych trzydzieści dwie, trzydzieści dwie panele, zrobimy sobie osiem bloków szkła. E, musimy z tym bardzo uważać. Oczywiście zrobiliśmy już szesnaście bloków, e, zrobiliśmy już szesnaście paneli szyb, więc możemy to zadanie wykreślić. Zrób szesnaście szyb. Co tu jeszcze jest? E, zbuduj to nie. Kamiennych płyn, płyt stone slab. E, i płytek naciskowych. Płyty kamienne stone slab trzydzieści. E, trzydzieści stone slabów, tak? Dobra. Co my tu mamy? trzy stone slaby, dobra, zrobimy te trzydzieści stone slabów, żeby zadanie było wykonane. Oczywiście z tych zadań, które wykonałem już. Yy, okej, dobra. Yy, z tych, za-, z tych, oczywiście z tych stone, z tych wszystkich itemów, które wykona-, yy, które tutaj wykonałem, na przykład uzbierałem te, yy, sześć, te pięćdziesiąt brzozy, która tu była, to to wykorzystałem. Oczywiście nie zostawiałem tego bezpośrednio w skrzyni, żeby to się nie marnowało. Dalej. Ym, dobra, z kamiennych płyt stone slabów. Yy, płytek naciskowych. Zrobimy ile? dziesięć, dobra, to też zrobimy, to też nie jest proste. E, przetopiłem troszeczkę węgla, mamy tutaj dwadzieścia pięć i tu mamy czterdzieści siedem. Tu jest węgiel zwykły, jak widzimy, a tu mamy węgiel drzewny. E, po prostu wsadziłem do tego węgla, który cały zebrałem z całej mapy, tutaj całe drewno i zrobił mi się węgiel drzewny. E, na razie przetopimy troszeczkę. O, dziesięć. Mm, dobra. Mm, tutaj mamy tak, tutaj mamy tak i coś miałem zrobić. Szyby, panele, a, płyty naciskowe. A, mam siedemnaście. E, płyt naciskowe robi się w łat-, jeszcze łatwiejszy sposób. Mamy ich zrobić dziesięć. O, zabrakło mi trz-, Dobra. Jeszcze raz. Tu. I tu. Dobra. No Jezus. Mamy dziesięć, mamy dziesięć. Odkładamy te dziesięć. Na razie nie jest nam potrzebne. Jak będzie mi się do czegoś przyda, to je zagospodaruję. I teraz dziesięć płyt naciskowych jest zrobione. E, dalej. E, zbuduj p-, palniczkę do netheru, to nie. E, zrób dziesięć biblioteczek szafek, to nie. Zrób dwadzieścia obrazów, to też trzeba zrobić. Zrób więcej słoików, to się słoik zrobi, jak znajdę motyw do szkła. Ym, zrób dziesięć golemów śniegowych, to jest ciężkie. E, zrób łuk z, i zdobądź dwadzieścia cztery strzały, sześćdziesiąt cztery strzały. Łuk mamy, strzały mamy w tamtej skrzyni, można zniszczyć. E, I jeszcze tam jest dziesięć dźwigni. Dźwigni nie mam na razie. Dalej. E, zrób dwadzieścia cztery stone bricks, to też trzeba zrobić. Duży grzyb też trzeba zrobić. Zbuduj dom. Dom, no nie można powiedzieć, że jest zbudowany, więc nie będę tego na-, niszczył, ale tu jest zadanie zbuduj generator kamienia cobblestone'a. E, to też zadanie wykonałem, proszę bardzo, schodzimy na dół. Tak jak wiecie, tu jest moja niezagospodarowana przestrzeń, ale tutaj, y, miało miejsce tra-, klasyczny mob grind, klasy, mob grinder, boże, klasyczny, y, jak on się nazywa, mob, ten mob spawner, boże, cobble spawner, nie, jak to się nazywa, jak to się nazywa to? Y, generator lawy, właśnie. Mm, I tak, no po prostu tu jest zrobiony szyb, z niego tu jest wlana woda, tu jest wlana woda, z niego spływa, tu jest wlana lawa, z niej spływa, ona jest otoczona wokół, żeby nigdzie nic nie wypływało. Y, no i po prostu stoimy w tym miejscu, niepotrzebnie zniszczyłem ten klocek, o, ten klocek tu musi być, stoimy w tym miejscu, kopiąc ten klocek, po prostu czekamy i jest wyrzucany nam za każdym razem klocek, który podnosimy i zbieramy. No, to jest generator cobblestone'a. Tu jest nasza far-, nasz mob spawner pająków, ale na razie do niego nie będziemy korzystać, bo, y, mam na razie dużo itemów z potworków, ym, więc mob spawner też możemy już usunąć tabliczkę mob spawner. Generator... Boże, jaki mob spawner? Co ja mam z tym mob spawnerem? Mob grinder. Boże, nie mob grinder! Boże! Jak się to nazywa? To. Y, generator lawy, właśnie. Wyhodować wszystkie zwierzęta, zrób dziesięć grzy-, zupek grzybowych. Świecące dynie, dziesięć świecących dyń. Y, dyń też już dość dużo zebrałem. O, dwadzieścia trzy mamy. Weźmiemy dziesięć i zrobimy z nich te, to co oni nas proszą. O, widzę, że nie mamy, nie mamy tych. O, widzę, że pies się, pies się odezwał. Czekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobrze, już jesteśmy. Jeżeli słyszycie psa w tle, to bardzo przepraszam, ale to jest pies, wredny pies moich sąsiadów, który szczeka jak idiota na wszystko, co się rusza i bardzo irytuje ten pies, bardzo chętnie bym go rozpieprzył o ścianę, ale ten pies jest naprawdę idiota. Mówi się do niego, nie, ale on i tak będzie szczekał, dobra, nieważne. Y, ja słyszę ciągle przynajmniej tego psa, więc wy pewnie też go słyszycie. Y, nieważne, bierzmy te dziesięć dyń. O, i szczeka cały czas, i szczeka. I na co on szczeka? Idiota. Y, nie lubię takich psów. Dobra. Mamy dziesięć świecących dyń. I je niedługo jakoś wykorzystam. A to pomiędzy odcinkami muszę pomyśleć, bo nie chcę na razie, y, marnować moich dyń. Dobra, dziesięć świecących dyń jest zadanie wykonane. Jak widzicie, zadań zostało już naprawdę co niemiara. Mm, dochodzimy do końca tej serii, no może nie aż tak do końca, ale, y, dużymi krokami. Mm, odłożymy niezbędne, niepotrzebne nam itemy, czyli to. To trzeba wziąć ze sobą. dziesięć trapdoorów, tam coś było, dziesięć trapdoorów. Aha, to już w, w kolejnym odcinku wykonałem dziesięć trapdoorów, to możemy odłożyć. Mączkę kostną, troszeczkę drewna, drewno zostawimy sobie całe, bo tam jeszcze trzeba dom dokończyć i tak dalej, i tak dalej i tak dalej, i tak dalej, pierdoły dokończyć. Y, to jest nam niepotrzebne, to możemy odłożyć. Mm, to jest nam niepotrzebne, to też możemy odłożyć. To jest nam potrzebne, miecz, motyki, trochę tego, tego. Dobra, to wszystko już nam jest potrzebne. Mm, Dobra, więc co tutaj by zostało? Należałoby się przespać. Prześpimy się i pójdziemy dokończyć mój dom. W tym odcinku będzie taki bardziej, ten odcinek będzie taki bardziej organizacyjny, żeby wam pokazać. I pójdziemy do jednej z kul za chwilkę. Tylko najpierw niech się popalą te mobki. O, patrzcie. Mm, są moby na tym tym, tam się palą. Palą się, palą się, dobra, niech się palą. Ale my idziemy do naszego mob grindera jeszcze raz na chwilę. Coś wam pokażę jeszcze. Idziemy do naszego mob grindera. Nie wiem czemu w tej kuli czuję się najbardziej przytulnie. Nie wiem czemu w tej. Jakoś najbardziej mi przypadła do gustu. By może malutka i taka sweetaśna. Nie wiem czemu. Ale bardziej do tej kuli się przyzwyczaiłem. O, słyszymy pająki. O, właśnie. Oczywiście duży minus tej, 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 tej całej mob grindera, że nie zabija pająków. Bo pająki mają powierzchnię dwóch kratek, a jak wiemy, tam jest powierzchnia jednokratkowa. I od razu wam mówię, że to nie zabija pająków. Ale mi pająki nie są potrzebne, bo mob spawner pająków mamy, a póki co e, mob spawner pająków mamy i póki co jak coś, jakiś pajączek będzie, to się zawsze go zabije. No i widzimy, jakie mieliśmy okazy. Jednego creepera, zombiak, nie, miałem trzy creepery, dwa zombiaki, jeden szkielet. Ładny okaz, ładny okaz. Chyba tam dwa szkielety jeszcze się biją. O, widzicie? Brakuje im powietrza. Pamiętajcie, że po szkle szybciej płynie, płynie, płyną itemki. No, duście się szybciej, dawać mi itemy. O, gunpowder, pięknie. O, widzicie ile itemów? Głupi mały mob spawner. Gdyby ten mob spawner był większy, to by naprawdę było to okazalsze, ale nie moglibyśmy tego zrobić już ze zwykłej wody, bo zwykła woda nie ma aż takiego zasięgu, jak wiemy. Yy, więc mm, jeżeli byłby większy mob spawner, większa kula, to by się zrobiłoby mob spawner większy, a gdybym miał na przykład, na przykład te, na przykład, na przykład, gdybym miał na przykład, Boże, co ja mam z tym przykład, gdybym <laughs> miał redstone'owy proszek, to bym zrobił to w pełni zmechanizowane, że tylko jedną dźwignią bym y, zbierał cały łup. No ale na razie nie mogę się w to uzbroić. Dobra, ładny, ładny dropik poszedł, gunpowderów troszeczkę, nie wiem po co mi tyle, ale okej. Bierzemy wodę, wkładamy wodę do skrzynki. Pająk chyba został, no jeden. A żyj sobie. Nie jesteśmy potrzebni na razie do niczego, nici mam dużo. Mm, no i wychodzimy. Teraz jak już wrócimy do naszej kuli tamtej, to już tam mobów nie będzie, które tam były, ponieważ one zniknęły, bo moby, jeżeli dochodzimy od nich zbyt daleko, to one znikają. One są tylko, czytałem, że one są tylko, znaczy no nie wiem, czy to już jest prawda, ale kiedyś czytałem, że moby się spawnią kilka, chyba tam pięćdziesiąt kratek od nas, czy tam trzydzieści i po pięć, a czy tam sześćdziesiąt i jak już poniżej, poniżej sześćdziesięciu to znikają. O, widzicie, zniknęły wszystkie, a było ich kilka. A przecież same, do, same nie skoczyły w przepaść, przecież one są inteligentne, prawda? Prawda. Dobra, schodzimy, pięknie. Amo, zamortyzowany upadek. Dobra. O, i jeszcze mam tutaj łup. A, niezbyt duży, ale zawsze coś.
Tam. Nic, tu już nic nie zostało. O, zgniłe mięso w dupę sobie wsadźcie sobie. Dobra. Mm, jedna kość, przetopimy to na bone meal. Właśnie takie poszczególne kości przetapiam na bone meal. Yy, właśnie sześćdziesiąt cztery mączki kostnej mieliśmy zrobić, ale dobra. Zróbmy najpierw ten, ten, ten dom, dokończmy, bo ja już chciałem się do niego wprowadzić i żeby już mi się tu moby nie pojawiały. Trzeba to zrobić tak. O. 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 A. Jeszcze tu. O. Starczy mi. Idealnie mi starczyło paneli. Patrzcie, idealnie. A teraz osiem mamy. O Jezus, tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. osiemnaście byśmy potrzebowali szyb, a mamy, nie mamy tylu. Fuck. To najpierw zrobimy... Bo ja to tak miałem, taką miałem wizję. Dobra, najpierw zrobimy to tak. Może jak się jakaś szyba trafi, jakiś piasek, to się tutaj dokończy. To ja na razie to zakleję. W takim bądź razie. O Jezus. O. Dobra, jakoś w miarę to wygląda, nie jest tragicznie. Ale zbyt pięknie też nie jest. Dobra, no to nasz dom jest w pełni skończony. Znaczy no nie w pełni, bo tutaj tych szyb brakuje. A spokojnie, ja też ja to wszystko tu naprawię, jak znajdę te szyby. Drzwi, drzwi są bardzo ważnym punktem, elementem. Mm, drzwi, drzwi będzie trzeba zrobić innowacyjne. O Jezus, co ja, co ja wszedłem. Ym, o, raz, pięć. O Jezus, nie starczy mi. A nie, sześć, jak to nie? Przecież to jest to samo drewno. Pięknie. Mm. Teraz trzeba te drzwi tak ustawić. Weź je, zabierz. Hmm. Chyba już wiem jak. Czekajcie. E, nie tak. Ja dojdę do porozumienia chyba z tymi drzwiami zaraz. Ja sobie. O! Nie. Nie, tak nie. Bo drugich nie mogę postawić w takim bądź, bądź razie. One muszą się stykać, one muszą być tu. Boż. Jakoś, ja muszę z nimi... O! Nie, tak też nie. Yy, ja tutaj zrobię cięcie i dojdę do porozumienia z tymi drzwiami. Czekajcie chwilę.
Jeżeli jeszcze nie odwiedziliście mojego oficjalnego fanpage'a, zapraszam gorąco w w w kropka facebook kropka com slash dequsim. Odwiedźcie też moją stronę w w w kropka qusim kropka com oraz zapraszam Was do zasubskrybowania moich kanałów na YouTube, czyli MineQusim i MineQusim dwa. See ya!